Czy uważa pan, że NATO martwi się, że to może przerodzić się w globalną wojnę lub konflikt nuklearny?
Przynajmniej o tym mówią. I próbują zastraszyć swoją własną ludność fikcyjnym rosyjskim zagrożeniem. To jest oczywisty fakt. A myślący ludzie, nie Filistyni, ale myślący ludzie, analitycy, ci, którzy zajmują się prawdziwą polityką, po prostu inteligentni ludzie, doskonale rozumieją, że to jest fake. Starają się kreować rzekome rosyjskie zagrożenie.
Zagrożenie, o którym pan mówi, to rosyjska inwazja na Polskę i Łotwę, ekspansywne zachowanie. Czy potrafi pan sobie wyobrazić scenariusz, w którym wysyła pan rosyjskie wojska do Polski?
Tylko w jednym przypadku, jeśli Polska zaatakuje Rosję. Dlaczego? Ponieważ nie interesuje nas Polska, Łotwa ani żadne inne miejsce. Dlaczego mielibyśmy to robić? Po prostu nie jesteśmy zainteresowani. To tylko straszenie.
No cóż, wiem, że pan to wie. Argumentem jest to, że cóż, najechał na Ukrainę, ma terytorialne cele na całym kontynencie, a pan mówi jednoznacznie, że nie.
To absolutnie wykluczone. Nie musisz być żadnym rodzajem analityka. Narusza to zdrowy rozsądek, aby angażować się w jakąś globalną wojnę. Globalna wojna doprowadziłaby ludzkość na skraj zagłady. To oczywiste. Na pewno istnieją środki odstraszające. Oni straszyli wszystkich nami przez cały czas. Jutro Rosja użyje taktycznej broni nuklearnej, jutro Rosja z niej skorzysta. Nie, pojutrze. Ale po co? Żeby wyłudzić dodatkowe pieniądze od podatników amerykańskich i europejskich w konfrontacji z Rosją na ukraińskim teatrze wojny. Celem jest osłabienie Rosji tak bardzo, jak to możliwe.
Jeden z naszych długoletnich senatorów Stanów Zjednoczonych z Nowego Jorku, Chuck Schumer, powiedział wczoraj, że musimy kontynuować finansowanie ukraińskiego wysiłku. W przeciwnym razie amerykańscy żołnierze i obywatele będą musieli tam walczyć. Jak to pan ocenia?
To jest prowokacja, a do tego tania prowokacja.
Nie rozumiem, dlaczego amerykańscy żołnierze powinni walczyć na Ukrainie. Są tam już najemnicy ze Stanów Zjednoczonych. Większa liczba najemników pochodzi z Polski, na drugim miejscu są najemnicy ze Stanów Zjednoczonych, a na trzecim miejscu są najemnicy z Gruzji. Jeśli ktoś ma chęć wysłać regularne wojska, to z pewnością doprowadziłoby to na skraj bardzo poważnego konfliktu globalnego. To jest oczywiste. Czy Stany Zjednoczone potrzebują tego? Po co? Tysiące mil od terytorium waszego kraju. Nie macie nic lepszego do roboty? E, macie problemy na granicy, problemy z migracją, problemy z długiem narodowym, ponad trzydzieści trzy biliony dolarów. Nie macie lepszego zajęcia niż walczenie na Ukrainie? Czy nie byłoby lepiej negocjować z Rosją, zawrzeć porozumienie, rozumiejąc już sytuację, która się obecnie rozwija, zdając sobie sprawę, że Rosja będzie walczyć o swoje interesy do końca? I rozumiejąc to faktycznie wrócić do zdrowego rozsądku, zacząć szanować nasz kraj i jego interesy oraz szukać pewnych rozwiązań. Wydaje mi się, że to jest dużo rozsądniejsze i bardziej racjonalne.